Moi kochani, mam nadzieję, że wam się spodoba. Subskrybujcie DawideriXa. A teraz lecimy! Jeszcze jeden spoiler. Ta piosenka nie będzie nudna jak DawideriXa. Pozdro! Siedzimy w domu, nie mamy co robić. Wszyscy ciągle narzekają na nudę. Twoja matka ciągle truje mi dupę. Wpadam na Discorda do swych ziomali. Robimy se taco winki w Fortnite'cie. Ścigamy się jak szybcy i wściekli. BMK to dla nas żadne wyzwanie. Robimy drifty jak w Need for Speedzie. Twój stary się tapla w tym bicie jak świnia w korycie. Twój stary wygląda jak Gollum w Hobbicie. Umówmy się, twój stary nigdy nie będzie na szczycie. Chciałbym, aby w końcu nie było nudno. Chciałbym, aby wszystko wróciło do normy. Chcę, żeby można było wrócić do życia. A teraz przed państwem Arbuzik!
Twój stary jest jebany na kasę, a twoja stara jest jebana, o. A jak jest ci nudno, to dzwoń na dziwki, tam zawsze będziesz miał wesoło, o. A twoja matka jest jebana na roksie, o. Jak jest nudno, to piszę do Noteja, kiedy będzie jakaś kurwa, o. To mi stoi, o. Notej mówi, ale mordo, ja ci zrobię loda, jak ci stoi, o. Ale mordo, ja nie jestem pedałem jak ty, Notej, o. To już tego poza piosenką. Mordeczki, nie polecam wbijać na IG Notejek. Chujowy content. Chujowy teraz, nie? I normalnie jebać Noteja. Pozdrawiam was oczywiście i za niedługo disa Noteja. Wyczekujcie. Nała!